Matteo, masz swój kwiat?
Hmm?
Co jest?
Sorry, sorry. Y... Pamiętasz dzisiejszy poranek? Kiedy Mitchell pokazywał Ninie jakąś bransoletkę?
Tak.
Ta bransoletka jest dla Luny.
Skąd wiesz, Matteo? Nie wyciągaj wniosków bez podstaw. Nie wiesz, czy tak jest.
A niby komu innemu miałby ją dać, eh?
Luna, zaczekaj.
Co tam? <laughs> Tak, a u ciebie?
W porządku? Tak, okej.
To fajnie.
Mogę ci coś pokazać?
Jasne, pewnie, że tak.
Kupiłem ją dla siostry. To prezent, który jej dam, jak wrócę do domu.
<laughs> Jaki jesteś kochany, serio.
Mogę cię poprosić, żebyś ją przymierzyła?
<laughs> Jasne, że tak.
Bo jestem ciekaw. <laughs> Super.
Nie wiem, bo mógłby ją dać komukolwiek.
<laughs> Muszę ci powiedzieć, że ta bransoletka jest prześliczna.
To fajnie, że tak myślisz. Moja siostra jest dla mnie bardzo ważna i chcę przywieźć jej coś naprawdę wyjątkowego.
Jasne, w takim razie twoja siostra ma ogromne szczęście, że czeka w domu tego kochanego braciszka.
<laughs> Dzięki, Luna.
Widzisz? Eh? Nie mówiłem?
Tak, sorry, Matteo. Nie wiedziałem, że Mitchell jej się podoba. Przykro mi.